Między cztery a sześć miesięcy od momentu, kiedy klient mówi mi nie, osiemnaście procent tych klientów konwertuje na tak. To rozwiązanie wdrożyłem już u kilku innych moich klientów. Wyniki są albo porównywalne, albo nawet lepsze. Zatem zapinaj pasy, bo bardzo konkretny odcinek przed Tobą. Cześć! Ja jestem Szymon, Ty jesteś na kanale Dobra Sprzedaż i dzisiaj bardzo konkretnie porozmawiamy o tym, co możesz zrobić, jeśli z jakiegoś powodu słyszysz od Twojego klienta nie. Jak możesz podgrzać tego leada? Żeby zrozumieć sam przepis, sam sposób, potrzebujesz rozumieć pewną prostą zasadę. A ta zasada w psychologii nosi nazwę efektu czystej ekspozycji. I w prostych słowach chodzi o to, że im częściej człowiek ma styczność z jakimś bodźcem, tym szybciej i tym mocniejsza buduje się w jego głowie taka sieć skojarzeń związana z tym bodźcem. To, że ty potrafisz wymienić nazwy modeli marek typu B M W, Audi, Mercedes, czy nazwę, nie wiem, kanapek z McDonalda, to jest normalne. Pytanie jednak, skąd ty to wiesz? Ano wiesz to stąd, że każda z tych firm codziennie, każdego dnia, poprzez przeróżne działania dba o budowanie z tobą tak zwanych punktów styku. Dba o to, żeby w pewnym sensie otoczyć cię komunikacją na swój temat. I teraz pytanie do ciebie. Jak ty dzisiaj usłyszysz od twojego klienta z jakiegoś powodu nie, to kiedy nastąpi ponowny twój kontakt z tym klientem? No, jeżeli zadzwonisz do niego dzisiaj, a następnym razem zadzwonisz do niego za trzy, sześć albo dziewięć miesięcy, to w tym okresie, jeśli nic się nie zadzieje, to po pierwsze, on kompletnie o tobie zapomni, a po drugie, ty możesz przegapić szansę na to, że akurat w tym okresie on coś będzie chciał kupić. No to jak zbudować z tym klientem w jego głowie taką liczbę punktów styku między tobą a twoim produktem i usługą, żeby na wypadek, kiedy u niego otworzy się okno transferowe na zmianę dostawcy, albo kiedy będzie potrzebował po prostu kupić to, co, co ty sprzedajesz, żeby on wtedy o tobie pamiętał. Wykorzystaj mniej nachalne kanały komunikacji, takie jak mail, WhatsApp lub S M S do tego, żeby raz na dwa tygodnie albo raz w miesiącu dostarczyć Twojemu klientowi krótką wiadomość na temat tego, jak Ty pracujesz, jakie są atuty, przewagi Twojej firmy, jakie Ty podejmujesz działania, żeby się postarać o niego jako, jako o klienta, co Cię wyróżnia, lub tak zwaną wiadomość lifestyle'ową, czyli życzyć mu miłego dnia.
I druga bardzo ważna rzecz, zautomatyzuj to wszystko. Wyobraź sobie, że efektem wdrożenia tego odcinka jest sytuacja, w której Twój klient co dwa tygodnie albo raz w miesiącu dostaje od Ciebie taką wiadomość krótką, która buduje punkt styku pomiędzy nim a Tobą, a Ciebie kosztuje to jeden, maks dwa dni Twojej pracy, a przez kolejnych sześć lub dwanaście miesięcy te wiadomości pracują na Ciebie, a Ty siedzisz i nic nie robisz. Jeśli co dwa tygodnie Twój klient będzie dostawał wiadomość, to masz pierwszy kontakt, jego nie. Zgoda na otrzymywanie wiadomości. Dwa tygodnie jeden mail, dwa tygodnie drugi mail, dwa tygodnie trzeci mail, dwa tygodnie czwarty mail, dwa tygodnie piąty mail, dwa tygodnie szósty mail, telefon od Ciebie. Siedem, osiem punktów styku w tym samym okresie czasu. Ty pracujesz nad tym raz, potem te wiadomości pracują dla Ciebie i za Ciebie, a Ty na końcu oczywiście za trzy miesiące ponownie dzwonisz do tego klienta, tyle tylko, że on ma o sześć informacji więcej na Twój temat niż dzisiaj. Po pierwsze, musi być jak najkrótsza, to znaczy powinna dać się ogarnąć jednym spojrzeniem oka. Po drugie, powinna dotyczyć wyłącznie jednego elementu. Po trzecie, dobrze, żeby zawierała linka, którego będziesz mógł śledzić, czyli będziesz mógł sprawdzić, na przykład w narzędziu, jakim jest Woodpecker, świetne narzędzie do planowania takich kampanii, czy klient kliknął w takiego linka. Oto przykład wiadomości, jednej z wielu wiadomości, którą ja kieruję do klientów z określonej branży. Dzień dobry. Wiem, że w Waszej branży rozpoczęła się silna konkurencja cenowa, a umiejętności negocjacyjne są bardziej potrzebne niż wcześniej. Poniżej znajdzie Pan e, najchętniej odsłuchiwany odcinek podcastu Dobra Sprzedaż na temat negocjacji. Wierzę, że się przyda. Dobrego dnia, Szymon Lach. Koniec. I taką wiadomość klient dostaje raz na dwa tygodnie. Inna wiadomość to na przykład: dzień dobry, koniecznie audyt, zanim zdecyduje się Pan na szkolenie. Robiąc go u mnie, płaci Pan dokładnie zero złotych, a audyt sprawdza trzydzieści dwie umiejętności sprzedażowe. Jeśli to jest dla Pana wartość, zapraszam. Nawet jak Pan nie skorzysta, audyt dalej będzie kosztował zero złotych. Koniec wiadomości. To mają być takie krótkie wrzutki, mówiące o jednej rzeczy, stanowiącej wartość dla klienta lub wyróżnik Twój, Twojego produktu, Twojej usługi, Ciebie jako człowieka. A raz na trzy cztery wiadomości wyślij mu na przykład taką wiadomość. Zdjęcie kawy z kawą i życzenie dobrego dnia.
Przy takich kampaniach u mnie w ciągu czterech do sześciu miesięcy od momentu, kiedy klient dostaje pierwszą wiadomość, osiemnaście procent klientów konwertuje na ostatecznego klienta, z którym realizujemy projekt szkoleniowy. sześć do dwunastu wiadomości wysyłanych co dwa tygodnie lub co miesiąc. Jeżeli wysyłasz co dwa tygodnie, bo uważasz, że dla Twoich klientów to będzie ok, napisz ich dwanaście. Wszystkie krótkie, z jedną informacją o jednej cesze produktu lub usługi, o jednym wyróżniku, wysyłane z narzędzia typu Woodpecker, bez żadnych graficznych wodotrysków. Zwykła treść, najlepiej z linkiem, jeśli masz taką możliwość. Po to, żeby na końcu, widząc, kto w tego linka kliknął, zadzwonić do tego klienta i powiedzieć mu: wie pan, parę dni temu rozmawiałem z kilkoma klientami o tym i o tym i postanowiłem, że zadzwonię też do pana, żeby zapytać, jak to u pana wygląda. To jest prosty przepis na to, co możesz zrobić i jak podgrzewać kontakt z klientem, który dzisiaj mówi ci nie, a często na końcu takiej rozmowy sam prosi cię o to, żebyś podesłał mu coś na maila. No to mu wyślij raz na dwa tygodnie jedną krótką informację, która będzie budowała punkty styku. Jeśli odcinek Ci się podobał, daj kciuka w górę, zostaw suba i koniecznie obejrzyj odcinek na temat tego, czego nie robić, jakich siedmiu rzeczy nie robić, e, pisząc cold maile i jak zwiększać sprzedaż i efektywność działań cold callowych. Dzięki za dzisiaj, wszystkiego dobrego, cześć!